Serwus, kochani. Jak widzicie, jestem w górach na treningu. Jak widzicie, jest też kiepska pogoda. No i więc tak. Pamiętajcie, naprawdę pamiętajcie. Raczej, o, muszę się schować, bo to masakra. Gdzieś między skałami. Pamiętajcie, żeby w taką pogodę raczej nie wybierać się na trening, czy w ogóle, no przede wszystkim w góry, bo jest naprawdę źle. Naprawdę może się to skończyć źle. Jeszcze zwróćmy uwagę na ostatnie wydarzenia, jakie miały miejsce w Zakopanem, gdzie burza naprawdę, sami wiecie, co się stało. W górach szybko, bardzo szybko pogoda się zmienia. Naprawdę bardzo szybko. Ja akurat wiedziałem, że taka pogoda jest, bo widziałem przez okno, co się dzieje, tak? Tylko że naprawdę ja tutaj nie spodziewam się burzy. Jest małe prawdopodobieństwo, że będzie burza, bo na Islandii, no nie oszukujmy się, ale rzadko kiedy jest burza. Ale bardzo wieje, są porywy do 100 na godzinę. Strasznie leje, jestem cały mokry, nie wiem, czy widać. Przemokło mi. Mimo tego, że niby sprzęt dobry i w ogóle, ale widzicie, że no jest ciężko. Tu się na razie schowałem tak między drzewkami, także jest w miarę spoko. Ale za chwileczkę wyjdę z powrotem i będę wracać, no bo naprawdę nie da rady biec w takich warunkach. Naprawdę patrzcie się na to, czy to idąc na trening, idąc na spacer, ubierajcie się zawsze ciepło, zawsze bierzcie coś ze sobą ciepłego w góry, szczególnie w góry idąc, bo tam naprawdę pogoda się może zmienić w ciągu no 15 minut. 15 minut, to jest naprawdę niewiele czasu, żeby cokolwiek zrobić, żeby nawet uciec, schować się gdzieś. Broń Boże, chować się gdzieś pod drzewami, no bo to się kończy kiepsko. Taka uwaga dla was ode mnie. O mnie się nie martwcie, jakbyście się martwili, bo ja sobie dam radę. U mnie burzy tutaj nie ma. Ja sobie poradzę w takich warunkach, schowam się gdzieś. Ale będąc w wyższych górach, no trzeba mieć to na uwadze. I niech to będzie przestrogą dla nas, to co się ostatnio wydarzyło w Zakopanem. Naprawdę niech to będzie przestrogą dla wszystkich. Góry uczą pokory, przede wszystkim pokory. I ją trzeba mieć. Także pozdro.